Siemanko, siemanko. Ty, bo wychodzę z domu ogólnie, ale ciekawy jestem, czy to przyświruję. Zobaczymy. Pyk. Polub, zostaw komentarz, subskrybuj. Ah. Ty lampy, żebym nie rozwalił. Daliśmy radę. Elegancko. Ah. I słuchawki nie spadły. Uh. Dobra, trzeba się zawijać. Ziomuś! Ale ty ogólnie, to ty skończ z tymi używkami. Ty człowieku pijesz, ty palisz, ty człowieku jakieś takie rzeczy odpierdziszasz. Ty weź z tym skończ. Byku, ty weź się za jakiś sport. Nie wiem, idź pobiegaj, idź, rower jakiś weź. Zjedz sobie coś dobrego, ale ty, ty człowieku odstaw te fajki, odstaw ten alkohol, odstaw te używki, albo chociaż rób to rzadziej. No bo co? Chyba chcesz to robić, coś robić, coś, coś, coś spoko. Tak, żeby było dobrze. Mówisz, że chcesz to, chcesz to, chcesz tamto. No ale... <laughs> Skończ. Musisz skończyć, byku. Skończ z używkami. Mnie to nie interesuje, naprawdę. Skończ z tymi używkami. A ja teraz wychodzę z domu. Weź to polub, skomentuj i subskrybuj.